Cześć, tu Borg,
M F X.
Frabi?
Retrogralnia i dzisiaj gameplay w Sabę.
Czyli
Mmm.
Czyli Fairchild dla Channel F, czyli Video Entertainment System.
Fairchild Channel F.
Nie mogę...
Wyjaśnienie, wyjaśnienie w odcinku, do którego pewnie link gdzieś będzie, o co w tym chodzi.
Poprzednim. Frabi, frabi, mamy tyle kartridży.
No.
No to jest, podejrzewam, że i tak większość, które wyszły.
To jest, to jest, to jest chyba trzy czwarte biblioteki gier na tą
Mm.
O kurde, to powiem Ci, że niewiele z konsol, gdzie mamy...
konsolę.
No zusammen wszystko prawie.
Co jest, to jest? Można wrzuciłeś?
Tak, mam, mamy już tą grę o tytule
Eee, Kampf in Weltraum.
Camp in Weltraum. Mmm, gute Spiele.
Mm, o czym to może być?
Eee, to może ja zacznę?
Borku, zagrasz.
No, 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 daj tam, daj tam.
Lewy? Zagram.
Frabi.
Już wiesz, jak się włącza?
Musimy to odpalić, zaraz zobaczymy.
O!
Oczywiście, łubu.
Jestem zielony, super, latam sobie. O kurczę.
A, o kurczę.
A, ale, ale czekajcie.
Ufa, jesteś ufem.
Au.
Jechałeś na minę.
Co to robi?
Ale efekty dźwiękowe to są, Borgu, nie potrzeba dodatkowych.
A wyciągnij, to jest zdanie.
Jak to są efekty dźwiękowe? Ej! Czemu przestał strzelać? Skończyła mi się amunicja?
Wyczerpałeś amunicję? O co?
Tak, amunicję wyczerpałem. Już amunicję?
A gdzie jest licznik? Tutaj.
No ale czemu to jest?
Ale masz osiemdziesiąt cztery.
Ej!
Czekaj, to się obraca. A, czekaj.
Które z nich to punkty?
Jak obróciłeś?
To jest twoje życie, bo wjechałeś teraz tę gwiazdę.
Nie, skończyło mi się. A tam się ładuje chyba w bazie, to nie jest to?
Tak.
A!
Bardziej się ładuje.
A gada masz jeszcze? Masz tylko. W tą stronę? Czemu?
Nie wiem.
A, obraca się obracając kontroler.
Ale tu nie widzę, nie widzę, co się dzieje.
No co?
No patrz, jak się obracam, jak stoję w miejscu.
No, masz dobrze, dobrze trzymasz? No w, no w lewo i w prawo, obracasz tym skrętem.
A!
No i dostał Frabi.
A!
A! Ła!
Muszę uciekać po, po amunicję.
Nein! Nein! Do bazy!
Jak widzicie, mimo że wielką zaletą tej konsoli było, że w przeciwieństwie do Pongów umożliwiała granie na dwóch graczy, to ta, to, ta gra, jak i większość gier, wymaga drugiego gracza.
Jezu.
Znowu przykład marketingowego myślenia albo iścia na łatwiznę.
A amunicja mi się skończyła.
I też. Aż ta gra, ta gra jest całkiem ciekawa. Koncept z amunicją.
Taka typowa refleksówka.
A to są, aha, to są
Au!
Dwóch graczy, ten sam zestaw.
osłony. Ale jak, jak to się liczy punkty? No, któż to wie.
Idę ci, idę cię zlikwidować. Idę ci... Ach, chciałem ci bazę zniszczyć.
No dobra.
Da się.
Dobra.
Hmm, ciekawe. A
Myślę...
Spróbuj mi, spróbuj Michał bazę zniszczyć.
może da się? Próbujemy. Starten. Spiele starten. G, Spiel. O! Was ist das?
Ale to... Aha, to się w ogóle nie zresetowało?
Michał, uważaj, ja ten. Niszcz mu bazę, Michał.
No nie mogę, bo mi tu szczela. Nicht schießen!
O, też jakieś punkty z tego idą.
A, skończyłem się ammo.
No dobra.
Chyba, nie?
Mogę się naładować z twojej bazy? Mogę się naładować z twojej bazy.
To jakieś głupie. Schował się za gwiazdą, cwaniaczek.
Tego się, tego się nie da zniszczyć.
Chciałem... A!
No dobra, nie wiem jak tam punkty się liczą.
Mój, mój Raumschiff jest lepszy niż twój Raumschiff.
Dobra, słuchaj to.
Ja proponuję zagrać Wus, Wustenfuchs albo Tonbauen e, Schießen.
Wóz albo przewóz. Dobrze, że, że, że mówiłeś to prawidłowo. Przez chwilę się bałem. Okej.
Trzeba, przy-, trzeba przyznać, że mechanizm wymiany kartridży działa pięknie.
Tontauben.
O nie, to chyba nie był najlepszy pomysł, no ale...
Tontauben.
Czemu to Tauben
Co się dzieje?
Z, z tego co pamiętam, to, to...
Schießen i Wurst?
Wurst. Wurstfuchs.
To, to nie jest dobry przykład.
Wurst Fuchs, to jest rabin. To jest...
Ej, stracimy wszystkich fanów z Odry, jeśli takich mamy. Wiesz o tym?
Eee,
O, o.
A niech to. O, waru... O, Czyściła się pamięć prawdopodobnie ekranu przed chwilą.
Ja chcę Wurst. Ja chcę Wurst. Włącz prawi.
Wurstfuchs? To jest Wurstfuchs.
to chyba jedyneczkę walni.
Wüstenfuchs. Czy to znaczy lis pustyni? Aby czołg jest.
A nie, to są czołgi, okej, to, to, to była dobra gra.
No przecież czołgi są, no.
Ta druga była.
Mam jakieś déjà vu. Chciałbym wam powiedzieć. A nie, czekaj.
Weź Michał, łap, łap za tego.
I też, też obracasz, prawda?
A, a takie coś. A jak obracam? A dobrze.
Normalnie.
Czyli kolej, kolejna gra na dwóch graczy wyłącznie.
Ach!
Mm, ale i tak ma cztery kierunki. Powinno być tak jak... Nie, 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 nie.
Jak, jak widzicie, kolegom nie wystarczą efekty dźwiękowe.
Ej, ginę!
Giń, giń! Aaaa! Stirb langsam!
Czterej pancerni, nie licząc psa. Borg, muszę przyznać, ma ciekawą strategię używania tego kontrolera.
Czemu?
Borg się skrył za...
Jaką? Normalne co
Nie, no ma, no, a jak wyciągam, nic się nie dzieje.
No. A!
Haha, zaszedłem go od tyłu. Haha, wow, wow, wow. Ammo jest nieskończone? To po co ja w ogóle puszczam ten przycisk?
Zmęczyłem się już.
Skoro ammo jest nieskończone.
Masz rację.
A, bokiem. Sunę bokiem. To jakieś fajne czołgi. Nawet w Battlezone nie można było sunąć bokiem chyba. Dało się?
No nie jest to symulacja.
Wustenfuchs to jest.
Dobra, Wusty Fuchs jest całkiem gute Spiele. A, wpadłem na tego.
Na minę. Był. Au, au, au. No,
Tak się chyba strzela. Jak się uderza, to się, jak się uderza, to się chyba szybciej strzela, wiesz?
jest, jest remis dość bliski.
Nie, nie, to nie ma analogowego sterowania wbrew pozorom.
Nie? Nie, chodzi, że szybciej się uderza, wiesz?
Nie, ała, nie o to chodzi.
Patrz.
A.
No tak jak w wielu grach jest, że jak trzymasz, to strzelasz wolniej niż jakbyś wciskał fire, maszował.
Aj!
Au! Mm. No niestety. Kiedy patrzysz na przeciwnika, to patrzy, przeciwnik patrzy na ciebie, że tak sparafrazuję.
Jezu.
Ała, mamo.
No panowie.
Mamo, Wustenfuchs mnie.
Macie remis, uznajmy.
To jest ciężka gra.
Fuchsenwurst.
No w sumie.
Mit Sauerkraut.
Kurde, nie będę mógł tego już używać.
Zmęczyłem się, ukrywam się chwilę. Muszę odpocząć.
No, zostaw spokój.
<laughs> Odpoczywam chwilę.
A mówimy, a mówią później, że siedzą przed komputerem, nie ruszają się w ogóle.
A!
Nie ruszają się w ogóle. To chyba nie grali w Wusterfuchsa! Znowu jest jakiś podły remis. Ale ta gra zawsze będzie miała wskazanie na remis, bo jeśli się strzela w przeciwnika, to rzadko się, rzadko się udaje.
Kiedy patrzysz na przeciwnika, przeciwnik patrzy na ciebie, tak.
Przeciwnik patrzy na ciebie, no. Jak powiada klasyk Friedrich Nietzsche zresztą.
Jak się podoba wam wizerunek czołgów? Jest
Spoko.
No jest, jest w duchu swojej epoki.
narysowany, narysowany jed, jednoznacznie.
A! A! Nadbierasz, punkt odbierasz, nie. Myślisz co?
Ta z boku go. A, nie da się.
A! Muszę uciekać.
Ale i tak jest jakieś dziwne te punkty. Czemu wszyscy mają tyle samo punktów obaj?
A! Ej, moment.
A, licz, licznik
O, przekręciłem licznik.
Michał wygrał.
obrócony.
Dobra.
Yeah.
Ale ile mnie to nerwów kosztowało?
Fuksy, o Jezu, fuksy
Widzicie?
Fuksem to nie da się tego wygrać.
I, i to nie jest, nie jest kontroler ruchowy.
A to Tontauben, no dobra, nie
Dobra, to dla...
Ale to jest to samo prawdopodobnie, tylko do kaczuszek się strzela.
będziemy grać już w Tontauben.
Nie, kaczuszki to jest żałość, nie odpalajmy, to jest taki bonus.
O nie, Frabi ostrzega.
I co? Podejrzewa...
Dobra, ja, ja proponuję na, na chwilkę odpalić coś, co można zagrać tylko na jednego gracza i to...
O, Frabi chce się flansić.
I chcę... Nie, i to, i to jest gra, która mi...
Zapraszamy na środek. Ja się odpocznę.
<laughs> To jest gra chyba moim... Z, z, z tych, które, które grałem, chyba najlepsza.
Ja tu lepiej sobie popakuję gry.
Tym razem on jest w normalniejszym tytule Dodge It. Widzicie, że to jest wersja amerykańska. Na szczęście tu nie było jeszcze żadnych problemów blokad regionalnych, nawet paleta.
Ta konsola była tak prosta, że nie, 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 nie robiła problemu w N T S C.
Tak, paleta kolorów nawet się nie psuje. Wszystko działa pięknie. Znowu nie zadziałała. A za drugim razem działa.
Czyści się ekran pewnie, może z jakiej resztki pamięci pewnie były.
O,
O,
Eee, czekaj.
o.
co się dzieje?
Jest to bardzo prosta gierka, która, gdzie unikamy przeciwnika i im dłużej wytrzymamy, tym więcej punktów będzie.
No bo mijankę. No to rzeczywiście genialna Frabi. Warto było.
No ktoś, ktoś pomyślał, powiem wam.
Warto, warto było.
Czekaj, czekaj.
A, moment!
O, o, nie
Ale nikt, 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 nikt
A,
no.
nie mówił, że jest prosto.
no chyba, że...
O.
Wow!
E, gra za każdym razem losuje planszę i parametry, co nie jest może najlepsze, bo, bo ciężko to...
O, to jesteś malutki, tak?
Tak. Można zablokować losowanie chyba ciągnąc kontroler w górę, zaraz sprawdzimy, żeby mieć porównywalne wyniki, ale nigdy nie wiesz,
Na co trafisz?
Mm.
co trafisz, więc ciężko porównywać wyniki, natomiast w jednej sesji później się już robi trochę hardcore.
O! Wow! Drugi, o!
Chyba do czterech doszedłem maksymalnie, ale to nie wiem na jakich ustawieniach.
Trzy.
Uuu, a ten jeden cię goni.
Czekajcie, spróbuję to wciśnięcie. Nie. Dobra, teraz
Uuu.
O, teraz masz ciaśniej.
jest ciężko.
Ukryj się w tym, tym dziurze.
Nie da rady.
E, szkoda.
<laughs> Chyba nie liczysz tak z kolizji aż takie z, na tak
Zobaczymy.
Dobra, frabi, ja myślę, że tak, ja myślę, że poszukam innej gry.
zaawansowany sposób.
Nie no, spróbuj mi puścić.
Dlaczego? O, ole! A!
O. Dobra, to sa, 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 samoloty, samoloty będą dobre, to jest, to jest,
A bo, bo to dlatego, że mi źle, źle, źle mi podałeś. Źle mi podałeś.
Tak?
to jest gry, grywalne.
Luftkampf!
Luftkampf in Raumów.
In Raum, Raum, in Weltraum.
Mamy, mamy, mamy dwie gry. Luftkampf für zwei Spieler i Luftkampf den Computer.
Gegen Computer.
Z komputerkiem.
Yeah.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, porzućmy już tę grę
Rzućmy grę.
To była moja, to jest, to jest z mojej kubki, prawda?
na jednego gracza.
Bo to widzę, że Michał ma zdublowane.
Tak.
Tak, a Luftkampf to też masz, dobra, to ja mam też Luftkampf.
Chyba te karty chyba w ogóle nie były używane, podobnie jak Michała zresztą, patrząc po ich wyglądzie.
Mhm.
Widać, że
Ciekawe dlaczego. Jakieś dziecko dostało pewnie <laughs> zapłakane.
to był ten efekt, nie, tym razem jest ok.
To, to...
Całe Weihnachten przerąbane.
Eins. Eins, eins, eins. O! Ja widzę, pe widzę pewien...
Wow, the Fury.
Co? Start? Czy jeszcze jedynka? Trzy? Dwa?
trzy, dwa, jeden, start. O, o kurczę, nie wiem.
O co chodzi? A, jestem ten, okej. Jestem czerwony, jestem czerwony.
A jeden, moment, moment, moment. A ja jestem... A, czekaj. Nie, jak to?
Z komputerem, czy?
Teraz kręcę, o nie. Dobra, okej. Spodziewałem się, że będę z lewej, nie wiem dlaczego.
Eins, zwei, drei. Czy daj eins, zwei. Wow, pomyliły mi się kierunki.
Aha, to się tak działa, myślałem, że się przekręca. Dobra. Nie, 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 nie.
A nie, bo to, aha, bo to się nie, aha, rozumiem, to się nie przekręca, to się normalnie lata, rozumiem, aha, kapuję. Nie, nie, to się...
A nie mogę strzelać, a teraz mogę strzelać.
Nie, to się jak... A, jak samolot, kumam.
Ha! W wysiłku troszeczkę i zrobiłem beczkę.
Zrobimy beczkę. Okej, w górę. I teraz...
W górę! Leć, zaczarowany dywaniku!
Fujer! Mm, beczuła.
Haha! Różowy baronie, już nie żyjesz. Blue Max, Blue Max kontra Czerwony Baron, tak?
Wejdę ci, wejdę, wejdę ci na ogon!
Ja ci wejdę na ogon, to nie prowadzi donikąd. Obawiam się, obydwaj trzymamy pady w tym samym miejscu. Uciekam. Teraz, zabiję cię od strony słońca.
Ach, nie trafiłem. Zmyłka!
Nie spodziewaj się tego.
Ach, trafiłeś mnie znowu. Ale widzę, widzę po tych kilku grach pewien...
W, w, w ten fuksem. Co, schemat, że niska rozdzielczość i te same kolory?
Czemu jak, jak się strzela?
<laughs> To nie jest żaden schemat.
Ale czemu?
A, wziąłeś to? Perfekcyjnie.
Słabo mi strzelanie idzie.
Wciska się. No, nie wiem, co robi. Wyciąganie coś robi?
A, rzeczywiście wciskam.
Wyciąganie działa tak jak ciągnięcie w dół, nie wiem dlaczego. A!
To już nie jest tak, to już nie jest tak banalne jak,
Dobra.
Nie, nie, nie.
jak
Ta, to...
Ta gra nie jest taka zła.
czołgi.
Ona mi przypomina te dzisiejsze narwale, pamiętasz je?
Żadna z tych gier...
Trochę tylko, że tutaj musimy do siebie strzelić, a nie...
Ajajaj.
A nie się... Pchnąć.
A, narwale, no kojarzę, kojarzę.
A, dlaczego? Staranowałem cię i... Czy, czy obu, obu nam doliczyło?
Nie widzę punktacji, prawdę mówiąc.
Tylko, tylko w momencie.
A teraz już nie.
To jest e, imersja, znika interfejs, żeby się wczuł w pełni.
No właśnie, nie ma... Coś jak metro i...
Ale Michał mi tłucze, kurde. Zaraz ci włączymy na komputer.
Gegen Computer nine nine.
A, nie mam szans, nie, poddaję się.
Muszę...
A włączmy z komputerem, zobaczymy. Z tego co pamiętam, komputer gra żałośnie.
No dobra.
E, tak, tak, twardy, twardy reset.
To szpile zwei.
Tak. Chyba.
Geschwindigkeit damy mi. O, od razu jest, tak?
Geschwindigkeit, nie ma już Geschwindigkeit'u.
trzy, dwa, jeden, go.
Mhm. Giń, komputer! O, już mnie pokonał, no pięknie.
Widzisz? Komputer wcale nie gra. Żałośnie.
Może gra tylko.
Ma dwa megaherce prędkości, może obliczyć dużo rzeczy.
Dostępne, no dokładnie.
Nie no, to jeszcze...
No, już mnie zaszedł. No, on widocznie no, prawdopodobnie pokonuje mnie swoją losowością. Jest mało przewidywalny dlatego. O, to z drugiego końca prawie planszy.
A, dostałeś go.
Z połowy. Gol z połowy.
Wow, unik.
Fuksem. Nic inaczej.
Zwei, zwei.
Z człowiekiem się gra kompletnie inaczej, bo człowiek generalnie robi to samo, ma samo odruchy
Okej.
No.
co, co, co ja, co, co, co drugi gracz, więc często oni właśnie wchodzą sobie na ogon i się robią takie dogfighty i tak dalej.
Myślę, że... Dobra.
A komputer gra zupełnie losowo.
No dobra, myślę, że, myślę, że wystarczy.
Gra losowo, więc...
Proponuję, proponuję teraz to.
Co to?
Odyseja in Weltraum.
Tak, może, znaczy gier, jak, jak widzicie, mamy dużo, ale może żeby ten odcinek dało się jakoś oglądać, to ograniczymy się do tych, które da się grać. Bo jest sporo produkcji dość tak prymitywnych, że aż strach.
To jest jeden stolik, nie? Frabi, bo nie kojarzę.
Schowaj.
To była moja chyba, tak?
Tak, tak, Weltrauma też wyciągnąłem od, od Frabiego. Hmm, całkiem fajnie się wtyko. O, podoba mi się.
Wow, Warpfield.
No.
I co? Na jedną, jedną gracza to jest?
Są dwie gry w ogóle w tym karcie, tak, do jednego.
To już gram?
Tylko chyba nie tym. Jak widzicie, już jest widok, widok F P S, takie, taka symulacja.
Jestem tą pół... A, czekaj, jestem... Ty, latam, latam, tego muszę odpowiednio. O!
Wow, okej.
Z tego co pamiętam, to wskazania na dole to jakoś dają ci współrzędne w stronę celu. Musisz chyba wycyrklować, żeby obydwa zeszły do zera. Albo coś w tym stylu, ale głowy nie dam. Albo jedno to jest współrzędne, a drugie to jest czas.
Okej, tu jestem ten.
Nie, jedno to jest czas ewidentnie.
No.
Spróbuj doprowadzić do zera ten lewy wskaźnik.
No.
O, jest wróg!
Jest! A, Enterprise!
A! Zgubiłem się.
Jak widzicie, jest to nielicencjonowany Star Trek.
No, pikseli tam było naście.
Chyba chodzi o Chyba chodzi o ilość trafień w czasie po prostu.
Bardziej patrzę się.
BOOM! Nie żyjesz, Kirk. Następny.
Ale no, logika tego poszukiwania statku jest taka dosyć dziwna.
No. No jest, jest. Oj, co
Ale płynne sterowanie, po prostu taka symulacja.
No kurde, już byłem prawie przy tym.
Czekaj.
W drugą stronę, w dół.
Policzmy, ile pikseli ma Enterprise. Chyba cztery, nie?
Ej!
A to U F O było.
To inny, to jakieś U F O. Nie daj się U F O.
O, U F O się trafiło chyba, tak? To
Borg
No.
są...
pogromca U F. Borg pogromca U F.
To jest trzy do, trzy do dwóch, tak?
Le- bo nie latam jak strzelam.
No bo nie, nie strzelaj w przestrzeń, no.
Wiesz, że jesteś w kosmosie, to kiedyś kogoś trafi.
No.
Ja znowu U F O.
Ej!
A, na, naparza w cię.
A no.
Nie ściągnij go teraz. Proszę Michał, ja się zmęczyłem.
No, nie żyje. A ten Weltrauma, nie mogę zrobić teczki na przykład, szkoda. Dobra.
No wiesz, no.
Wyczuj ten licznik.
dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery.
Czas ucieka, jest remis.
On jest odwrotnie w ogóle ten licznik chyba. Mam wrażenie, że ten, to, to sterowanie. A, coś tam było. TIE Fighter.
O, jeszcze to... A, po prostu zmi- zmieszali dwa światy.
Tu jest wszystko, co najmniej. Yeah.
Ale chyba tu nie było ryzyka pozwania o prawa autorskie, jeśli statek składał się z trzech do ośmiu pikseli.
Tak, trudno było.
Udowodnią, że zmienili ponad trzydzieści procent designu i...
Trudno było, trudno było.
I już.
Nie, no ja myślę, że kolejną grą to koniecznie muszą być jakieś wyścigówki.
Dobra, możemy to.
No dobra, ten Weltraum to mnie trochę nie przekonuje.
Jest jeszcze, to jeszcze jedno.
Nie ma trzy D.
Jeszcze jest...
Autorennen für eine Spieler in für zwei.
Na tym karcie jest, jest jeszcze jedna gra nawet, nawet w miarę dobra na pięć minut.
Tak? Dwójka.
Dobra, na pięć minut.
O!
O kurczę.
Lądownik.
A!
Nawet fajna widzę.
Weltraum Landung.
Symulacjon. Ale nie mogę trafić w to. To jest symulator tego, SpaceXa. I mam takie sukcesy jak SpaceX.
Ajajaj.
Mniej więcej. W tej grze. Oni chyba na tym ćwiczyli, dlatego właśnie. Jestem w stanie to wylądować.
Już prawie.
Yeah! Boom!
No, jak już się wczuję, to już, to już jest za proste.
A masz, Elon Musk! Umiesz tak? Umiesz tak, Musk? Nie umiesz tak. Tak umiesz. Nie, wylądowałem, dobrze.
Dobrze.
Jestem lepszy niż
No, nieźle.
To mo możemy spróbować samochodziki, to chyba...
goście, no i pięknie.
Dobrze, samochodziki od Michała.
To chyba było na dwóch tylko. Jakoś.
Nie, przecież jest Furajne, szpile. E, komputer.
Jest tam, nawet screeny są w tle. Kurde, to jest słabo zamknięte.
Screens.
Się dobrze zamknięte.
Fajne pudełko.
No i to niektóre są nówki.
Uuu. Nie, nie, to jednak sorry. Nie, baseball nie, nie rozumiem, o co chodzi.
Baseball szpile, ja nie rozumiem baseball szpile.
No nie, odpuśćmy.
Nie rozumiem reguł baseballa.
To co, powiedzmy, że chyba przedostatnia
Jak nikt.
Na koniec, tak.
gra, co nie?
Na, na koniec możemy pokazać tego multikarta.
No. W kółko i krzyżyk. I Kreativ Malspiel.
Mam z nim pewne wspomnienia, to...
O.
Z kim? Z Malszpilem?
Z Malspielem kreatywnym?
Nie, z, z kółkiem i krzyżyk.
Hitler był malarzem.
Są.
Czekaj, tu dwójka była chyba dla dwóch graczy.
Zobaczmy.
Tak. Dwójka jest dla dwóch graczy.
No to szpilen.
No i co teraz?
No nie, no i...
No dobra, co tu się dzieje? O boskie, stol, stol, co się dzieje?
A,
To jest chyba, to jest chyba drag race albo coś.
E? To może jeszcze mam... Nie wiem.
nie no, poczekaj.
A co?
Nie wiem.
Nie wiem.
Nic nie było.
Co my tu mamy zrobić?
Ach!
Red light, stop. Przeczekać na zielone.
Przejechałeś, Michał.
A dobra, ale jakie są kontro...
Ale jak się steruje?
No bo widzieliście co?
Przeczytaj mi. Spiel Instruktionen nie ma.
Fajne. Daj start. Nie, bo patrzcie, tu macie chyba...
Mhm. Nie, nie, dobra. <laughs> O, czyści się ekran. G.
Nie, to było na dwóch.
Nie, na jedynkę.
Modus. Pause Spiele.
Aś.
<laughs> Na końcu rzucam ci viel Spaß.
O, to się udało.
Jestem nie wiem którym. Jestem niebieskim.
Diese Videoplay Kassette enthält Spiele ausführliche
Robię już drugi ten, nie wiem co się dzieje. Ej, nie wiem, kompletnie nie pojmuję sterowania w tej
Okej.
Schwingung finden Sie i...
grze. Na pewno nie grasz z komputerem? Robi? Bo on na przykład nie reaguje mi w ogóle.
Viel Spaß.
Może gra z komputerem?
Teraz coś wcisnąłem i się zatrzymało.
Uuu.
Teraz coś wcisnąłem i jedzie. <laughs> Nie rozumiem tej gry.
No dobrze. Uznajmy, że przekracza nasze możliwości.
Dobra,
Nie, no może,
No ja na przykład nie czaję tego.
multicard.
może jeszcze, żeby było komple kompletne, to przed pokazaniem na końcu to jest jeszcze, jeszcze jedną z gier grywalnych.
Winę.
Gewinner.
Jak to gier grywalnych?
Prawie ma jakieś lepsze gry.
Chociaż, a może jest to, to może to nie, nie będę odpalać, bo jest kiepskie.
Moje są tylko ładniejsze.
No.
Eee, mamy, mamy, mamy tutaj flipper, który tak naprawdę jest arkanoidem.
Nie.
Nie będę odkładać, bo w sumie nie ma co pokazać, jest po prostu zwyczajny.
Ja chcę multikarta, z którym masz wspomnienia.
Czekaj, jeszcze proponuję jeszcze włączyć...
No chociaż jakieś wspomnienia będą.
Nie, frabi, nie. Nie proponuj.
Jak już nie ma gameplayu, to chociaż wspomnienia.
Nie, jest jeszcze jest,
Nie potrafię tego Michał zaparkować tu.
jest jeszcze jedna gra, która była dla mnie całkiem ciekawa, więc na sekundkę włączę. Wyłączone, wyłączone.
Wyłączone.
Można powiedzieć, że jest to gra w statki, chociaż
O.
no dość nietypowa. Jak tylko dojdziemy do...
Wiedziałem, że coś takiego powiesz.
Wow.
No.
Nic.
Dojdź, dojdź Borgu, o co chodzi, zobaczymy, że skumasz.
Nine.
Gra się nazywa Sonar, Sonar Search, tak powiem.
Aha! To jest pewnie ten.
A jak, a jak przytrzymasz na przykład albo coś? A czekaj, już wiem. Po... Daleko.
Niedaleko.
No.
Blisko.
Bliżej.
Trochę dalej. Jeszcze troszkę.
Bardziej w tą stronę.
A spróbuj bardziej w lewo, no właśnie. A! Jest, trafiłeś.
Statki chyba są większe, więc trzeba...
Daleko.
Bliżej.
Daleko, ale gdzieś może gdzieś tu będzie?
Myślę, że koncept jest, koncept jest całkiem ciekawy.
Blisko. Jest.
Nie no, frabi, ta gra ma sens.
Dobra gra.
A sprawdź, czy nie ma, czy statki nie są większe.
Uuu, daleko.
Jestem pewien, czy one są, są punktowe, czy...
Bliżej. Dalej.
Daleko. Jeszcze bardziej w lewo od tego miejsca. Jeszcze, jeszcze.
Gdzieś tu może, gdzieś tu?
Hmm? Hmm, blisko?
Jest to gra ko kooperatyw.
Jest.
No, fajna gierka.
Dobra, podoba mi się. Spróbuję też sobie.
A już nie chciałeś włączyć.
No ale nie mówię, że będzie gra w sonar.
O, drugi koniec ekranu. O Jezu, jeszcze dalej.
Wow, jeszcze dalej. Gdzieś na górze może będzie.
Gdzie to może? Bliżej.
Jest to, jest to oryginalny koncept. W sumie ktoś mógłby
Blisko.
No.
go rozwinąć i zrobić coś współcześnie.
Dalej.
Trochę dalej.
Z fajnymi efektami sonaru.
Dalej. Niżej może?
To samo.
No.
Blisko. Dalej. Jest.
No, dobra.
Brawo!
Kończymy na tym, na...
Dobra gra, dobra gra. Yy, nazywa się pewnie U-Boot.
Nie, nazywa się Sonar Search, ale jest to wersja amerykańska, więc...
Albo Kriegsmarine.
Nie, to nie ma fajnej nazwy. Weź tego multikarta.
Dobra, jeszcze ten to, żeby się nie zgubiło.
Masz, masz, tak, tak, nie, nie weźmie tej, tego sonaru.
Nie, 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 dotykać, nie dotykać.
Nie, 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 nie.
A ten multicart?
Na sonar to... A ten, z czterema szpilami.
To jest Michała?
Mhm.
Tak.
Tak, tak, tak. Tam jest y, Tontaubenschießer.
Bite? Ja chcę ten Creative y, Malspiel.
Tak.
Wygląda kreatywnie.
Jest, jest to chyba pierwszy kart, który odpalałem na tą konsolę.
I stąd te wspomnienie z traumy, tak?
Tak. No i zaczęło się...
Wow.
Zecen!
Zaczęło się tak.
Zaczynaj.
Byte Zecen.
No i co? Ruszam...
Aha, nie, nie, przy...
E, czekajcie, ruszam kontrolerem.
Od środka się zaczyna frabi kółko i krzyżyk.
Nie wiem czemu nie... Czekaj, dobra. Czemu, czemu dół nie działa? Aha, bo to się przewija w ogóle, zobaczcie.
Mhm.
Przewija się lewo, prawo, góra, dół nie działa. No i czekaj, nie przeszkadzaj.
Psujesz.
I próbuję, i próbuję coś zrobić i nic, zobaczcie, cały czas mam.
Wciskanie gałki nie działa.
Siadaj.
Wciskanie gałki nie działa, no bo co?
Da, ja naprawię. W górę.
Głupi człowiek chciałby wciskać działa.
W górę, frabi, w górę.
Tak. Trzeba pociągnąć, ale nie wiedziałem, kurde, że kontroler trzeba zaciągnąć.
To jest kółko, w krzyżyk i kwadrat.
Więc, więc bez czytania, bez, bez czytania. Aha, aha, a wciśnięcie to jest reset.
Ej, czemu? Dalej, frabi, zwyciężyj.
Źle, źle zacząłem, więc
No to jak już,
Źle
już koniec.
mia już miałeś zwycięstwo w kieszeni, a to co reset?
zacząłeś. Z czasem remis będzie.
A, sprytna bestia, zaraz cię pokona!
Hmm.
Teraz on to zablokuje!
Uuu, uważaj, uważaj.
Nie wy...
Co jest?
Zablokuj mu.
Już nikt nie wygra nawet.
No ja już nie dam rady, co mogę tu zrobić?
Możesz ewentualnie przegrać. Nie, też nie możesz przegrać. Już nic nie możesz zrobić.
Dobra, frabi, daj kreatywę, mal szpilę.
E, gdzie jest reset?
Malszpile.
Tu jest reset.
E, nie.
A, o tym? Okej.
Da się tutaj resetować?
Nie.
No, powerem.
To w ogóle nie działa. To nawet nie jest w stanie wykonać reset.
Co tam było? Creative jest chyba drugi.
Kreatywę masz szpilę jest czwórka.
Jest.
Nie, masz rację.
To jest wideoskop w ogóle.
Yy, trójka, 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 trójka.
No sorry, masz to.
To jest wideoskop, czyli jakaś psychodela kompletna.
Trójka. To jest czwórka teraz, tak? O, fajne.
No.
Right czy left?
Tak, jesteś dzieckiem, które marzy o grach, wróciło z salonu arcade i dostaje kartridż z
Nie wiem.
generatorem fraktali.
To jest, no, generowałem grafik proceduralnych.
Nie, nie.
Albo półproceduralnych.
Coś zablokowaliście to w ogóle.
Nie, nie wiem. No nie wiem, działa chyba jeszcze.
To ja, patrz, ja jadę tutaj, klikam.
Ja, ja nic nie mogę robić.
Jak nie dotykałeś, to działało.
<laughs> Nie dotykaj, dziecko. Te gry nie są do grania.
Ej, bo to akurat działało.
Działało, to jest dobra odpowiedź. Ja chcę, ja chcę trójkę.
Trzeba było od razu malszpile na nie tam. No, maleruj.
Oj, wciśnięcie chyba resetuje, bo to logiczne.
Aha.
Aha, to wyciągnij.
I co, w górę? Wow.
Zoom? Nie.
A jak się rysuje? Zobacz w prawo.
Nie, niemożliwe, to nie zmieści tyle w pamięci.
Prawo i w lewo kolory się zmieniają.
No dobra, ale jakoś się musiał rysować.
Reset.
No przytrzymaj w dół.
W ogóle. Mhm.
Ej, coś ci wyszło, czekaj, czekaj, narysowałeś coś.
Ej, jak to zrobiłem?
Tego nikt nie wie, bo się zdecydować źle.
O!
O!
Jak? Przytrzymać lewo, prawo, tak? Czy...
Nie, muszę kręcić kółkiem.
To kręcisz jak w tronie prawie.
No.
Uwaga, to nie jest gra.
Ej, jak się przekręca kółko, to...
Uważaj, bo narysujesz coś nieprzyzwoitego.
Dobrze.
Musimy bardzo uważać.
Eee, panowie, wycentrujmy się na ekranie i pożegnajmy się z
To może już dla... To, to czekaj.
Nie, nie działa.
naszymi...
Czekaj już, dla kompletu dajmy ostatnią, ostatni program z tego kartridża.
Co? Aha.
A, psycho, psychodeloskop.
<clears throat> czyli, czyli, czyli jedyna gra, która tu jest.
Nie, to...
Tontauben?
Schießen.
Tontauben.
Wow.
Sponga! Zabij tam kaczkę sponga.
Nie.
A nie.
W tej grze strzelasz.
A da się zmienić, y, okręcić ten?
Nie. Teraz masz inny kąt i strzelasz.
Aha.
Więc wyobraź sobie dziecko, które dostało taki kartridż z tą konsolą jako pierwszy, aż cztery gry. Rodzic pomyślał, będzie, będzie miał fan.
No właśnie, to trzeba kupić taki lepszy deal.
Jak ja mam go trafić? A, odbicia muszę.
Rykoszetem, jak prawdziwy myśliwy.
I to jest, i to jest jedyna gra, która się tu znajduje. O ile można mówić, że to jest gra.
Ale to jest y, kreatywność rozwija tamten y, Spielmaler.
Mhm.
Prawie.
Prawie kreatywność. O kurczę, ale się ustawiło.
Dobra, nie, doceni nie, nie doceniłem tej gry, jednak Borgowi się spodobała.
Dobra jest.
Jest. Zanim się pojawi, strzelić po prostu. No, to samo. Hmm? Jest!
You win.
O, jaki fuks.
To już był fuks.
No, jaki master! Chyba wszyscy fuks.
Nie, ta gra ma sens, o co ci frabi chodzi.
No właśnie, Frabi, ty jakieś tutaj malkontentstwo uprawiasz. Ja uważam, że te gry są świetne.
No. Nie jestem, jestem, nie jestem, nie jestem takim koneserem.
Poproszę trzy takie konsole.
Szybciej muszę. No.
<laughs> Koneser. No, bo to ma...
To mówmy się tak.
Jeden strzał, jeden trup, prawie że.
Jeśli, jeśli Borgu kupisz sobie własne, własną Sabę i, nakrę- i obiecasz nakręcić godzinny long play z tej gry, to, spreze- to sprezentuję ci mój duplikat.
Nie, popróbuj, Michał, takie fajne, takie fajne.
Stone Tauben. No. Nie.
Lepsze od Creative Manspiele.
Przecież za drugim razem na razie.
Wiesz co, ja bym jednak wolał Ponga chyba.
No ten hokej był dobry, czy tam piłkarz Żyki. No, no niestety trzeba... Jeś, trzeba użyć mocy po prostu, trzeba się, trzeba się skupić, to zamyślenie przeszkadza.
No.
Łoki.
Okej, także to był odcinek yy,
A. O, videoplayu.
o videoplayu.
Pioniers, pionierska maszyna ze wszechmiar.
Teraz zobaczy, zobaczyliście już spory przegląd gier.
Chyba większy, no chyba może nie większość, gdzieś tak z jedną czwartą pewnie
Słuchaj.
Możecie zadecydować sami, czy chcecie kupić tą grę.
widzieliśmy już.
Tak.
Napiszcie w komentarzach, czy wam się spod-, czy wam się spodobała, albo właściwie zaznaczcie w ankiecie, która teraz się pojawi, czy wam się spodobała ta, <laughs> ta konsola.
Jeśli... Jeśli, jeśli marzycie o, jeśli marzycie, żebyśmy ograli pozostałe gry, które są na tą konsolę, to dużo łapek w górę, a kiedyś taki odcinek być
Dużo łapek w górę, tak jest.
Wiecie, że oni to zrobią?
może się pojawi.
Ty jeszcze, ty jeszcze masz turban do założenia, Frabi.
No.
Po ostatnich konkursach.
A tak, właśnie, a ko-, kolejny, ko-, ko-, kolejny, kolejny film obiecujemy, no jeden z najbliższych będzie Frabi w turbanie grający w Prince of Persia.
Prosi, prosimy, przes, prosimy przesłać turban na adres Borga.
Okej. Także do zobaczenia. Borg,
M F X.
Wojtek.
Retrogralnia.